Podjęliśmy tą decyzję już trochę po doświadczeniach z pierwszym dzieckiem, bo w przypadku naszego starszego syna to moja żona przejęła wtedy wszystkie świadczenia opiekuńcze i urlop macierzyński i rodzicielski. I zobaczyliśmy po latach, że to nie był dobry wybór. Zresztą będąc w bardzo takim partnerskim związku i mam wrażenie, że dosyć świadomym, my w ten model taki tradycyjny weszliśmy jak w masło. W ogóle jakby to było zupełnie takie gdzieś oczywiste, żeby tak trzeba zrobić. Po latach się zorientowaliśmy, że to nie był dobry model i że on nas wtłoczył też w role społeczne, w których my się nie czujemy dobrze. I gdy pojawiła się informacja, że moja żona jest w drugiej ciąży i że będziemy mieć drugie dziecko, zaczęliśmy dużo o tym rozmawiać i dyskutować i doszliśmy do wniosku, że teraz chcemy do tego podejść inaczej. I faktycznie było tak, że ja przyjąłem końcówkę świadczenia macierzyńskiego od mojej żony, ostatnie 6 tygodni, plus całość świadczenia rodzicielskiego. I muszę powiedzieć, że ja się spotkałem z bardzo dużym takim przyzwoleniem i zrozumieniem po stronie moich i przełożonych, i kolegów z instytutu. I ogólnie otoczenie raczej wspierało moją decyzję, gdzie nasze badania na przykład pokazują, że mężczyźni się boją tej reakcji otoczenia, że 60% mężczyzn mówiło, że oni baliby się reakcji przełożonego, kolegów czy innych osób, które mogłyby to w jakiś sposób komentować. Ja raczej miałem trochę takich żartobliwych reakcji typu, czy wiem, w co się ładuje i na co ja się właściwie piszę. Wydawało mi się, że wiem po pierwszym dziecku, drugie szybko mnie nauczyło, że absolutnie nie wiedziałem, w co się władowałem. Natomiast uważam, że to jest bardzo cenne doświadczenie i każdy mężczyzna mający dziecko moim zdaniem powinien tego doświadczyć, żeby zrozumieć, z czym się łączą jakby konsekwencje tego, że się zostaje sam na sam z tym małym kosmitą, który nie mówi, dużo krzyczy, ma swoje potrzeby zupełnie inne niż te, które nam się wydaje, że ma. I żeby całą tą sytuację jakoś spróbować ogarnąć. I w ramach takich moich dosyć długich refleksji, które miałem w tamtym okresie, to ukułem sobie takie przekonanie, że nie ma lepszej szkoły multitaskingu niż zostanie z dzieckiem w domu. Nie ma lepszej szkoły, jeżeli chodzi o kursy agile, bo to jest zarządzanie w permanentnej zmianie. Kiedy coś się już ułoży, to ta zmiana jest od nowa i cały czas jest sporo, sporo takiej pracy dostosowawczej się do tego. Nie ma lepszej szkoły na to, żeby mężczyźni zrozumieli, czym jest praca niewidzialna. Nie ma lepszej. Do momentu, kiedy zajęcie się całym gospodarstwem domowym nie spocznie na ich głowie, oni nigdy tego nie zrozumieją. O co w tym chodzi? Bo domyślny model w Polsce jest taki, że to jednak kobiety często same wchodzą w to, że to jest ich strefa wpływów i nie zawsze dopuszczają tych mężczyzn do tego, świata. Mężczyzna postawiony dokładnie w tej samej sytuacji mierzy się dokładnie z tymi samymi wyzwaniami, tymi wszystkimi elementami związanymi z poczuciem pustki, trochę osamotnienia, właśnie zakopania się w tym świecie czysto domowym, czy też obawami później, czy da radę wrócić na rynek pracy, czy się odnajdzie, czy jeszcze potrafi. Ja to wszystko przeszedłem na własnej skórze, więc mogę to opowiedzieć. I pamiętam, jak opowiadałem to mojej żonie i ona tak się uśmiechała pod nosem i mówiła: widzisz, a ja przechodziłam dokładnie to samo wcześniej, a ty nie rozumiałeś. I ja teraz rozumiem. I chciałbym, żeby wielu innych mężczyzn też to zrozumiało.